No to dobra, cześć siemaneczko, witam ponownie. Palimy malucha i jedziemy sobie na przejażdżkę. Ale on bulgocze, rasowo jak jakiś Mustang. Dobra, włączajmy wszystko tak jak trzeba. No i dobra, jedziemy się przejechać po mieście. Przy niedzieli zadać trochę szyku. <laughs> Nie no, po prostu jedziemy się przejechać po mieście, trochę nacieszyć się autami. Eee, jedziemy na dwa maluchy, także jest fajnie. No i co tu dużo mówić. Eee, pogadamy sobie jeszcze dzisiaj o tym, <laughs> po co w ogóle tego malucha kupiłem. I dlaczego akurat eleganta, w ogóle dlaczego tego malucha. Bo tak naprawdę chyba jeszcze nigdzie tego tak konkretnie nie opowiedziałem. Powodów jest kilka. Znaczy w sensie na wszystko jest wytłumaczenie. Dlaczego kupiłem tego malucha? Bo dlaczego nie? Tak naprawdę dlatego, że miałem jakąś już od pewnego czasu jakąś chęć kupić drugiego malucha, po prostu. Stwierdziłem, że żółty może nie jest dopracowany idealnie tak, jakbym chciał, ale jest w dużej mierze doprowadzony do tego, czego oczekiwałem. Podoba mi się taki, jaki jest. Tam już bardziej zostaje na zasadzie dbać i jeździć. Jeszcze ten lakier wiadomo zrobić, ale to w swoim czasie. To już jest troszeczkę poważniejsza operacja. Natomiast generalnie to już jest auto w stylu e, dbać, jeździć, e, pieścić i tak dalej. Ale nie ma tam za dużo takiej roboty w sensie jakichś zmian, e, żeby coś zrobić, jeszcze nie wiem, tam dołożyć e, e, i tak dalej, i tak dalej. Więc chciałem kolejnego auta, przy którym będę miał trochę do roboty. No i mam eleganta. Zresztą jak widać e, bardzo charakterny egzemplarz, który, e, który odznacza się przede wszystkim tym, że jest trochę zmęczony życiem. Jak to przeciętny elegant zresztą. Tego się nie da ukryć. No i w każdym razie e, kupiłem właśnie go dlatego, żeby mieć drugie auto, żeby mieć drugie auto do grzebania. Poza tym e, stwierdziłem, że jak teraz nie kupię, to nie kupię już w ogóle pewnie, bo te samochody naprawdę osiągają absurdalne moim zdaniem ceny. To jest absurd, że jeszcze kilka lat temu dało się kupić malucha do, nie wiem, tysiąca pięciuset złotych w takim stanie jak ten. Takiego jezdnego, e, nie jakiegoś e, super rarytasa, igiełkę, perełkę, nie jakiś tam wczesny rocznik, ale za tysiąc pięćset złotych można było jeszcze szukać, powiedzmy, eleganta, czasem F L-a e, w stanie nadającym się do jazdy. Tak powiedzmy. Natomiast, a, a zdążyłem, dziura. Natomiast e, dzisiaj to już zupełnie inaczej wygląda. W moich okolicach te maluchy po tysiąc pięćset, dwa tysiące złotych to poginęły, w ogóle nie ma tego. Najtańszy, mówię, tak jak już opowiadałem, o którego oglądałem, to był za trzy tysiące osiemset wstępnie, tam wiadomo z negocjacją, tam trzy tysiące czterysta mówiliśmy. E, nadal dużo, nie był nawet na chodzie, był jeszcze gorszy jak ten, więc e, nie ma o czym mówić. E, dlatego stwierdziłem, że kupuję teraz malucha, jeśli się uda. No i się udało. Pojechaliśmy, tak jak mówię, co roku na wycieczkę na Podkarpacie.
E, tam ceny są troszeczkę inne, też już powindowały do góry, ale są niższe niż tutaj. I powiem wam tak, przyjechaliśmy jeszcze tego samego dnia wieczorem, zasiadłem do tableta, e, szybko sprawdziłem O L X-a, mm, wybadałem rynek, co tam się dzieje, znalazłem ogłoszenie bardzo blisko, stwierdziłem, zobaczymy, jutro będę dzwonił. No i na następny dzień zadzwoniłem, pojechaliśmy obejrzeć, przejechałem się nim, stwierdziłem, że no <laughs> nie jest to ideał, nie, daleko mu zresztą do ideału, e, ale jeździ, hamuje, odpala bez problemu, biorę go, po prostu. Parę godzin później dopełniliśmy wszystkich formalności, e, ustaliliśmy wiadomo cenę dwa i pół, wstępnie było dwa dziewięćset, e, ustaliliśmy te dwa i pół tysiąca, które dzisiaj jest już e, standardową ceną, nawet powiedziałbym właśnie, że to jest dosyć niska cena, jak za sprawnego malucha. Nie mówimy tutaj o jakimś wybitnym stanie wizualnym czy technicznym, ale takim, że nadaje się, tak jak widać, do jazdy na co dzień nawet, choć e, wymaga napraw, to jest oczywiste. E, ale tak jak mówię, na, na, na przykład tak, żeby na, na chwilę nim pojeździć, jak najbardziej okej. E, dzisiaj już mówię, za tyle ciężko coś trafić. Trafił się taki, e, a nie inny. Co ciekawe, dzień później, już dzień później, na O L X-ie pojawił się kolejny maluch za dwa i pół tysiąca, też elegant, ale zielony. Więc kto wie, czy jakbym nie poczekał, to bym nie kupił tamtego. Nie wiem. Ale powiem wam szczerze, cieszę się, że go kupiłem. Cieszę się z dwóch powodów. Po pierwsze, jest fajny. Jest inny niż, niż przeciętny elegant, jest pomarańczowy. Rzadko się to spotyka, najczęściej są właśnie zielone i czerwone. Zresztą sam miałem i zielonego, i czerwonego. Podoba mi się, no jest zmęczony życiem, mam co przy nim robić, ale ja go lubię, podoba mi się taki, jaki jest i będę sobie go powoli robił, będę go doprowadzał do takiego stanu, że można będzie powiedzieć, że jest ok. Nie jest idealnie, ale jest ok. Eee, no i to przede wszystkim cieszy mnie to, że go kupiłem z tego względu, że niedługo później, wrzucając oczywiście tam relacje, zdjęcia do internetu, udało mi się dowiedzieć, że mm, pewna, znaczy pewni ludzie interesowali się już tym maluchem, chcieli go kupić. Eee, natomiast chcieli go kupić z zamiarem e, rozebrania na części. No ja wiem, że ten egzemplarz to dla wielu właściwie nadaje się tylko na części, że nie ma sensu go remontować, że to bez sensu i tak dalej. Ale jeśli ktoś tak jak ja nie chce bawić się w kompletny jakiś wielki remont, nie chce tego robić na perełkę i igiełkę, tylko chce zrobić tak, żeby było fajnie, żeby się trzymało kupy, wyglądało w miarę i w ogóle, no to to jeszcze auto nie jest takie złe wcale. Mm, naprawdę, to auto nie jest wcale jeszcze takie złe. Ehm, miałem gorszego malucha, tego pierwszego, naprawdę. No i tak jak mówię, no yy, trochę mi się to, yy, w sensie ta wiadomość, którą jakby usłyszałem, znaczy przeczytałem, że miał iść na części, yy, troszeczkę, że tak powiem, yy, mnie ucieszyła, w sensie takim, że ucieszyło mnie to, że go kupiłem. Ponownie się z tego ucieszyłem, bo mówię, no uratowałem go.
Jeździ, będzie jeździł, zarejestrowałem go. Prawdopodobnie mówię, gdybym ja go nie kupił, to już tych nowych blach by się nie doczekał. A tak dostał ładne, nowe tablice, dostał nowe życie ode mnie. Będę sobie o niego dbał, będę go sobie robił, wszystko w swoim czasie. Tak jak już to ciągle powtarzam. Ale przede wszystkim, tak jak mówię, no, uratowałem go od e, rozebrania na części. Także to się ceni, wiadomo, dzisiaj każdy odratowany maluch jest na skalę, znaczy na wagę złota. Choć wiadomo, że wiele z nich już tylko do tego się nadaje, no to te, które jeszcze jeżdżą i które jeszcze można ratować, to najlepiej ratować, naprawdę, wierzcie mi. Bo ceny są już takie, że to jest kosmos. No i to dlatego właśnie kupiłem drugiego malucha. Bo mówię, chciałem jeszcze uratować jakiegoś, chciałem się czymś nacieszyć. Yy, chciałem mieć jeszcze jednego malucha, po prostu. Jestem <laughs> maluchomaniakiem, nie potrzebuję żadnego innego auta w życiu. Chciałem malucha, mam teraz dwa, jestem przeszczęśliwy, naprawdę zadowolony. Mimo tego, w jakim one są stanie, czy nie są jakieś perfekcyjne, to mi się podobają. No tak, B M W. Nie, żebym dyskryminował jak-, jakąś markę, ale no cóż, sami widzicie. No i tak jak mówię, no ja lubię maluchy, mi się podobają, dlatego jestem szczęśliwy, że tak się trafiło, że mam te dwa maluchy. No i dlaczego właśnie? Dlaczego kupiłem akurat Eleganta? Bynajmniej nie chodziło tutaj o powody finansowe, że Eleganty są najtańsze, chociaż już też nie są tanie, ale są najtańsze, to trzeba powiedzieć. Bynajmniej nie chodziło o to. Gdybym chciał, to może i wydałbym nawet, nie wiem, cztery tysiące albo pięć na F L-a. Tak jak zrobił to mój znajomy Łukasz, który kupił yy, za moją namową poniekąd, w sensie za moją poradą, kupił fajnego F L-a za cztery i pół tysiąca, który też wymaga trochę pracy, ale jest naprawdę obiecujący, fajny do dopieszczenia. Nie jest taki, że, żeby tam nadawał się do kompletnego remontu, ale też nie jest taki, żeby tylko dopieścić delikatnie. Trzeba poprawić parę rzeczy blacharsko, niewiele, bo niewiele, więcej jest mechanicznie do roboty, co jest ciekawe. No i w każdym razie, mm, nie szukałem F L-a, powiem wam. Znaczy miałem na oku jednego. Miałem na oku jednego F L-a. Mm, stoi sobie taki, y, beżowy, taki groszkowy, nie wiem jak nazwać ten kolor, taki szarobury, y, zielonkawy kolor. Mm, stoi sobie taki maluszek niedaleko Bydgoszczy, na posesji, gdzie tam chyba robią jakieś amerykańskie samochody i tak dalej, i tak dalej. E, nie wiem, czy jest do wyrwania. Wiem tylko tyle, że na pewno jest ubezpieczony, więc prawdopodobnie dokumenty do niego wciąż są. I wciąż to auto może ma szansę jeździć. Stoi troszeczkę zarośnięty, ale tak powiem wam, że z zewnątrz to nie prezentuje się najgorzej. Czaiłem się na niego, myślałem, żeby podjechać, zagadać, ale jakoś tak nie było okazji, potem jakoś tak się nie mogłem zebrać. No i go w końcu nie wziąłem. Natomiast mówię, tak jak już obrałem cel, na zasadzie szukam malucha, E, to szukałem przede wszystkim eleganta. Eleganta ze względu na to, że po pierwsze F L-a już mam, po drugie S T K nie kupisz za takie pieniądze, chyba że naprawdę jakąś ruinę. I po trzecie do eleganta mam sentyment. E, mój pierwszy maluch to był elegant, mój drugi maluch to był elegant, dopiero trzeci jest F L-em. E, no i po prostu lubię te samochody. Ja już od dzieciństwa tak naprawdę powiem wam, że lubiłem i F L-e, i eleganty. Każdy mi się podobał. A teraz spełniam swoje dziecięce marzenia i mam jednego i drugiego, jestem przeszczęśliwy naprawdę. Mimo że są jakie są. To są moje auta, ja o nie dbam. Tak jak umiem, tak jak chcę. I to jest najważniejsze. Tak więc dobra. Mm, wiecie już, dlaczego kupiłem malucha e, kolejnego, dlaczego akurat eleganta. E, no i tak jak mówię, ten egzemplarz trafiło tak po prostu, bo akurat się trafił, był blisko. E, no i moim zdaniem był mimo wszystko wart tych pieniędzy, jak na dzisiejsze e, anomalia rynkowe, to powiem wam, że no, tutaj nie kupiłbym takiego na pewno za te pieniądze. Jestem zadowolony, jestem szczęśliwy i to jest najważniejsze. Tak więc dobra. Mm, jeśli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące czy tego, czy tamtego z tyłu, tam, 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 tamtego z tyłu malucha, to możecie śmiało pytać. Chętnie wam poopowiadam coś, e, poodpowiadam na pytania, bo generalnie kończą się znowu tematy do rozmów, a chciałbym jeszcze coś ponagrywać, bo powiem wam, że mam tą fazę teraz taką znowu na nagrywanie, na jeżdżenie. Jest ładna pogoda, więc nic, tylko jeździć, nagrywać, e, cieszyć się przede wszystkim e, z tych samochodów, bo naprawdę te auta dzisiaj dają mnóstwo radości. Tak więc dobra, kończymy na dziś. Do zobaczyska. Trzymajcie się i cześć.